Jak on sprężynę wsadzić? Jak tu ją naciągnąć? Ja nie umiem wsadzić.
Hejka, tutaj Szymon.
Kurwa na, naciągnąć.
I dzisiaj
Widzę tam
Że ona ma pół centymetra.
bo, pobawimy się w
No widzę, no ja widzę
On to jest kurwa kawał.
pluszaki odcinek zakończenie roku przedszkolnego. Bo już był zakończenie roku szkolnego, ale to będzie później. Na początek będzie rok przedszkolny, a to jest nowość.
Bolec tu jest, chuj jak ten bolec się wyciągnął.
Wczoraj sobie takie coś sobie za zamówiłem. Byłem w Dino i kupiłem i to już było... W, to już było... Wczoraj byłem w Dino i kupiłem i to już było o, ostatnie to już było.
O kurwa, patrz.
I to będzie taki synek.
Sprężynę wyjąłem.
Więc zaczynajmy, rodzice.
I o to mi chodzi, bo
Halo? Yy, halo? Yy, misiu, misiu.
kurwa, jak sprężynę to ja bym wsadził.
Tatusiu!
O, jesteś misiu.
Żeby to szło przesunąć, ale tego nie idzie przesunąć tak.
Musimy iść szybko do, do przedszkola. To już będzie, ro, to już będzie koniec przedszkola już będzie.
Ale super, będą wreszcie wakacje!
No tak, będą wakacje, będę się trochę cieszył.
No!
E, teraz, ym, zapra, teraz inny rodzic.
Ona to jest mocno spinto ta sprężyna.
Jestem tatą. Halo? Y, Marszal? Marszal? Jestem. O, Marszal, musimy już iść szybko do, do przedszkola.
Nawet jak to wyjmę, to i tak jej nie włożę, bo to jest taki kurwa ćpien pierdolony.
Musimy trochę za innymi dziećmi poczekać.
E, ośmiorniczko, chodź, chodź.
Tego nie włożę. Tego nie włożę, się zesrał.
Tatusiu, już jestem!
Popraw się, bo musi być
No
Dobra, kupimy, żeby
milutki.
bo, no, no bo tego nie idzie
się...
Już, bo ja byłem zły na kogoś
patrz przesunąć.
No dobrze, to nie ma
innego.
Jak to było wszystko rozkręcane, był patrz, patrz, śrubki odkręcam i tego, a tu patrz, wszystko jest na jakieś bolce, widzisz?
To nie wiem, się na pewno jest.
I chodźmy.
Bo chcę to zrobić.
Mówię, a...
Patrz, ja ją wyjąłem. I żebyś chodzi o to, że ona musi być tu w tym. Ale on musi być kawał w tym.
George! George!
I tu ją nasadzam, to tu nie idzie przesunąć.
Jestem, mamo. Super, George!
Daj mi ten śrubokręt mały, a gdzie on tam jest?
George, chodź.
Nie wiem tam. Tu, tu, tu jest.
O, ogon jest normalny.
Nie?
No może być ten. No to mógł przesunąć, to.
Trochę przesunę.
Tego nie idzie kurwa w żaden sposób przesunąć.
Ech, małpiszonie.
A to chuj, a ten ładny.
Jestem!
No, za chwilę wszyscy będą.
No.
Już.
O, widzisz?
Kura i żaba.
On chodzi, patrz.
No chodzi, no właśnie chodzi.
Jesteś.
To było dobrze, jak ten.
Jesteśmy! Jesteś! Ostatni rodzic.
Ale nie blokuje.
Tu ja z wami mieszkam.
No tak, ty z nami mieszkasz. O tak jest jeszcze. Okej, widzowie, zaczynamy przedszkole.
Ale tego tej dziury nie widać ty.
Pokażę wam, gdzie jest przedszkole. Tutaj mamy przedszkole, czyli tutaj już się robi przedszkole. Więc pierwszy tak.
Ohoho.
Tak!
O, widzisz?
Agi, łagi, chodź!
I trzeba wejść sprężyna.
Jeszcze jeden rodzic, jeszcze Ralfik. Czyli mam już trzech.
No nie idzie tego wsadzić, kurwa. Jak to wsadzić?
Dobra. A Hagi Wagi jest tatą, a jutro będzie miał kolegę. Dobrze. Jeszcze rodzice. O, żyją, żyją.
O, dzień dobry, mój synek tutaj się sobie siedzi.
Jak to kurwa włożyć?
Tak, bo to już jest zakończenie. Chodź, małpiszonku, co śpiewasz kołysaneczki najlepsze.
Dzięki! Najlepsze kołysanki przy przedszkolu chcę śpiewać.
Tam się wymalowałam na czarno.
Co tu jest?
Ale nie możesz. W szkole też nie możesz.
E?
W domu możesz gdzieś tam śpiewać.
Patrz.
A, ja chcę śpiewać kołysanki!
Żeby dzieci usypiał.
O, idę. O, dzień dobry. Tutaj zakończenie? Tu, dobra, chodź.
Chodź tutaj.
Mam już dwóch dzieciaków. Proszę, siadajcie, ja też tutaj usiądę. Jak chcesz, może tutaj, bo się boisz? Nie, nie boisz.
Wsadź ją, ale wiesz czym? Musi mieć coś krótkiego.
Ostatni, idą ostatnie ludzie przedszkola.
Bolec taki, o, krótki. I ją wepchnąć. O, patrz, ją wyciągasz. I to może będzie chodzić, widzisz?
I pani nauczycielka już.
O. Mo, może ten otwór nic ten.
Pani nauczycielka.
Nic nie znaczy, nic. Może, a może.
Tu będzie pani nauczycielka.
Jak założę o tu to coś.
Dzień dobry, jestem pani Spódnica, czyli mnie znacie.
Widzisz? O, i teraz chodzi prawidłowo.
Tak, czyli dostaniecie lizaczka, musicie napisać i was przytulimy.
Kurde, może, to nerwy straszą, że... Coś takiego, żeby ją wepchnąć.
Poproszę pierwszego, małpiszą, co śpiewa kołysanki.
Musi ją wepchnąć jak. Dobra, zaraz za... Zapalę ją. A ciekawe, czy to będzie robota, czy nie.
Tutaj się podpisz, napisz małpiszą, co śpiewasz kołysanki. Tu masz tylko pisik, pisz.
Jak tam coś było, to będzie chujowo.
Brawo, lizak, przytulasek, buziak.
Jak nie było nic, to on to zrobi, wiesz? On to na asfalt.
No i możesz iść.
On tam ma sposoby, takie...
Możesz już iść do domu.
Trzeba mieć coś takiego, jak grubości jak klucz.
Chodź, idziemy.
To nie długie, tylko o, tak to możesz,
Do, do widzenia!
No
Widzimy się w
możesz
wiem, wiem,
szkole!
nim wepchnąć.
wiem. Teraz bym się na czarno malowała.
Kolejny, czyli y,
Ja mówię, kurwa, jakiś ona zamiast elegancko chodzi.
Włosy na czarno.
żaba, kura i
Co?
Włosy spodnie mam czarne, zrobiła podgłosu się włosy czarne, bata, a, a, a sam się włosy pomalowała na na czerwono.
Ralfik. Chodźcie, idźcie do mnie. Pierwsza żaba, bo jest y, kura pierwsza, bo kur, bo kura to, bo kura jest tam starsza.
I małe, jak teraz trzeba jeździć. A teraz ale się na czarno malowała. I te żółte
Kura, lizaczek,
Teraz się zmył.
O?
Teraz się zmył.
przytulasek, buziak, możesz iść.
Ziemniaki wstawię jak...
Y, czyli musisz tutaj kura poczekać.
Teraz się, ale woda jest?
Wodę się, wodę gotowaną dolałam ci do elektryki i wodę wstawiam się jeszcze do mycia, nie?
Żaba. Lizaczek?
Skończy się mycie ziemniaki wstawię do pokoju, żeby bo trudno się gotowało i nie
Przytulas, buziak, możesz iść.
Ralfik.
mogła dojść, nie? A to się położy, żeby obiadem, nie?
Przytulas, buziak, lizak, nie możesz iść.
Mam, mam te, tym bo powiedział.
O, już chodź.
Mam te. Yy, wilgotne sobie wilgo.
Chodźmy, moje kochane dzieci.
Nie ciągnę się, Szymuś.
Do widzenia. Do Następny uczeń to George. George.
Chodź, idź, George.
George jest z kim?
A.
To kto zrobisz?
Szymek, masz. Kocyk jest wyprany jeszcze siutki, patrz.
Tak szybko.
No.
Bo to, bo to, bo to jest, bo, bo to, bo to jest, bo to jest
No weź, weź. Jest kocyk jeszcze siutki, patrz. I wczoraj wyprałam wieczorem i patrz, dzisiaj.
Ale zadowolony mamy do chuja.
Co?
zakończenie.
Przed, przed podwyżką.
Czyli George.
Do chuja prałem było.
dziewięćdziesiąt złotych. No się, się, się prało się wszystko, bo się wysłuszam, nie?
Pisz.
I podwójne prałem to też idzie.
Nie mówiłam ci, że grochu i grochu to jest, się przebiło trzydzieści Szymonowi, to widzisz, łapy się
Lizak, przytulas, buziak, możesz iść.
Chodź.
nazbierało, nie? A co nie wiem,
Do widzenia.
No nie no, zimą się nie idzie.
wyprała, to mi się jak Chryście.
Następny uczeń Misio.
Jak Chryście zgniła, komu, komu to łapy gniły, to matka mówiła. Tu łapy zgnią, na kupce to tak aż gniły.
Misio, kto jeszcze? I Nikoś.
Nie były prane.
I Nikodem. Nikodem pierwszy napisz.
Wiesz,
To prędzej plecy, bo Jola to z mama.
Lizak, przytulas, buziak, możesz poczekać.
no, Kryśka podała, spodała, nie prała i się, i się ten.
Teraz Misiu.
I w ogóle wiesz, prała się prałam na wyprać, nie?
Lizak, przytulas, buziak, możesz iść. O, chodźmy.
Kiedy sobie Brenka wyprałam, Brenka to piżamę sobie, moje spodnie sobie Brenka dzisiaj wyprałam Brenka.
Do widzenia. Y, następny to Marszal. Podpisz się. Lizak, buziak, przytulas, możesz iść. Chodź, Marszal.
Do widzenia.
Kolejny uczeń to Ośmiornica. Podpisz się. Brawo. Lizak, buziak, przytulas, możesz iść. To ostatni uczeń to Piesołek. Podpisz. Lizak, przytulas, buziak, możesz iść. Dziękujemy, do widzenia. Widzimy się w szkole. Dzieciaki, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę.
Nie jest. Tyle pieniądze bierze na korytarzu, do niej.
Do zobaczenia.